Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich oglądających i zapraszam Was na kolejny film. Tym razem będzie to film o kompozycjach z kaktusów i sukulentów. Na wstępie bardzo chciałabym podziękować wszystkim osobom, które oglądają moje filmy, komentują, za wszystkie podbicia filmu i kciuki w górę. Jest mi niezmiernie miło i bardzo Wam za to dziękuję. Ponieważ mamy środek zimy, połowa stycznia, za oknem przynajmniej u mnie jeszcze jest bardzo dużo śniegu, dlatego nagrywanie filmu w ogrodzie jest po prostu niemożliwe. Ja codziennie staram się do ogrodu wychodzić, ale tylko po to, żeby nasypać ziarna słonecznika bądź dyni do karmników, ponieważ cały czas dokarmiam ptaszki. No i codziennie muszę się przedzierać przez takie naprawdę y, duże hołdy śniegu, które jeszcze zalegają w moim ogrodzie, ale póki co no, zapowiadają mrozy, więc niech ten śnieg jeszcze się utrzymuje. Dlatego dzisiejszy film będę chciała nagrać w domu. I moi drodzy, jak widzicie, mam tutaj przed sobą sporo kaktusów, takich niewielkich kaktusików, które mi się uzbierało od kilku miesięcy, po prostu robiąc zakupy w różnych sklepach. Można teraz dostać i wcześniej można było także dostać sporo takich ciekawych sukulentów, kaktusów. No ja tak kupując po kilka, czasem jeden, czasem dwa. Teraz przyznam się, że jeszcze na potrzeby filmu dokupiłam trzy takie, które mi się bardziej podobały. I one stoją sobie tak pojedynczo po parapetach, dlatego postanowiłam je tak wszystkie zebrać w jedno miejsce. I stwierdziłam, że gdybym je wsadziła wszystkie do jednej donicy, to taka kompozycja kaktusowa wyglądałaby dosyć ciekawie, a na pewno dużo lepiej by się prezentowała niż takie pojedyncze kaktusiki w takich niewielkich doniczkach. Dlatego dzisiaj zrobimy sobie wspólnie taką zimową, kaktusową kompozycję w takich oto tutaj dwóch ładnych, sporych dosyć doniczkach. Kaktusów chyba nikomu nie trzeba przedstawiać, są powszechnie znane i lubiane, wyróżniają się spośród innych roślin tym, że posiadają kolce. Są generalnie łatwe w uprawie, nie trzeba jakoś wiele wysiłku, aby nam dobrze i bez problemu rosły. Niektórzy bardzo lubią kaktusy i kolekcjonują te wyjątkowe rośliny, a jest ich naprawdę ogromna liczba odmian. Ja także pamiętam, że będąc dzieckiem gdzieś w podstawówce czy w gimnazjum, zbierałam też kaktusy i miałam ich już całkiem sporo. Potem jednak jakoś straciłam zapał do tych moich kaktusów, po prostu brakowało mi miejsca, no i jakoś je porozdawałam, po prostu je już potem straciłam i ich nie miałam.
Kaktusy czy sukulenty możemy teraz spotkać w wielu centrach ogrodniczych, czy kwiaciarniach, czy nawet zwykłych sklepach spożywczych. Ten wybór jest naprawdę teraz spory, a jest to bardzo dobry wybór dla osób, które nie mają zbytnio wiele czasu na pielęgnację roślin, ponieważ kaktusy, jak wiemy, są mało wymagające, długowieczne i bardzo wytrzymałe. Wystarczy takie sporadyczne podlewanie, nie przelewanie ich i generalnie sporo światła, a będą nam zdrowo rosły. Są to rośliny, które przystosowały się do trudnych, pustynnych warunków, więc uśmiercić je jest naprawdę trudno. Jak widzicie, mam tutaj dwie donice. Jedna z nich jest taka okrągła, jest to donica kamienna, biała, dosyć taka solidna i wydaje mi się, że ona będzie fajnie wyglądała właśnie z kaktusami. I obok niej mam drugą donicę, już taką bardziej podłużną, w takiej kształcie rynienki. Ona jest ceramiczna, też dosyć taka solidna. Wydaje mi się, że takie donice nie tylko są ładne pod względem wizualnym, ale także ceramika czy kamień też częściowo pochłaniają wilgoć, więc kaktusy będą się w nich dobrze czuły. Często jednak te donice ceramiczne nie posiadają pod spodem odpływu, dlatego też ważne jest, abyśmy dali na dno takiej donicy keramzyt bądź żwirek. Następnie do takiej donicy wsypuję podłoże. Jest to podłoże specjalne do kaktusów i sukulentów. Ważne, aby to podłoże było przepuszczalne. Można tutaj wykorzystać także zwykłą ziemię torfową, ale dodać sporą ilość piasku lub perlitu. W ten sposób to podłoże będzie bardziej przepuszczalne. A wybór kaktusów czy sukulentów zależy już tylko od nas. Ja mam różnego kształtu, barwy kaktusy i sukulenty. Bardzo spodobały mi się tutaj opuncje, ponieważ rosną one dosyć szybko i mają takie bardzo ciekawe, finezyjne kształty. Ponieważ one docelowo będą najwyższe, dlatego będę je sadziła w centralnej części donicy. Natomiast mniejsze kaktusy czy sukulenty będą rosły obok nich jako taki dodatek czy wypełnienie całej kompozycji.
Ultra Beats on the track.
Natomiast w podłużnej donicy będę sadziła kaktusy z takimi dosyć sporymi igłami. One będą się tutaj powtarzały. Pomiędzy nimi natomiast posadzę sukulenty w takich srebrnych, białych barwach. Cała kompozycja będzie miała charakter srebrno-biały, zimowy, za sprawą eszewerii, starca czy mammillarii, ale również kolce tychże kaktusów są barwy białej. O ile uprawa kaktusów nie przysparza nam większych problemów, to już przesadzanie czy sadzenie kaktusów jest bardziej problematyczne, a to oczywiście za sprawą kolców, które posiadają, które są oczywiście bardzo ostre i naprawdę łatwo się nimi skaleczyć. Można tutaj do przesadzki wykorzystać takie grube rękawice czy folię bąbelkową, ale także papier czy też szczypce do grilla. One super się sprawdzają do przesadzania właśnie kaktusów. Bardzo dobrze z kaktusami prezentują się także kamienie czy otoczaki. Dodają tej całej kompozycji takiego surowego, pustynnego charakteru. Ozdobne kamienie to także bardzo dobry element dekoracyjny, którymi można zakryć puste miejsca w naszej kompozycji. Ważna uwaga jest jeszcze taka, że kaktusów czy sukulentów nie należy sadzić zbyt gęsto. Na razie są małe, więc wydaje się, że można je tak posadzić, ale jednak one będą się rozrastać, no i będą potrzebowały z czasem coraz więcej miejsca. Jakąkolwiek kompozycję byśmy nie stworzyli, będzie ona miała swój urok. Moje kompozycje skończone tak prezentują się. Wydaje mi się, że dosyć ciekawie. Oczywiście one za jakiś czas będą wyglądały zupełnie inaczej, ponieważ rośliny cały czas będą rosły, no i będą się oczywiście zmieniały. Do wyboru mamy tysiące gatunków i odmian, co często zachęca do kolekcjonowania tychże pięknych roślin. Są to rośliny idealne dla osób, które lubią kwiaty, ale nie zawsze mają czas na ich pielęgnację. Dziękuję Wam, moi drodzy, bardzo serdecznie za wspólnie spędzony czas. Zachęcam oczywiście do uprawy kaktusów i sukulentów. Trzymajcie się. Cześć!